Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry. Naszym gościem jest profesor Stefan Niesiołowski, pewnie znany Państwu. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Były wicemarszałek, działacz opozycji demokratycznej. Panie profesorze, w dwa tysiące dziewiętnastym roku pan pożegnał się z polityką i teraz pan wraca, zapisał się pan znów do Platformy.
Nie, nigdy się nie żegnałem z polityką, byłem nawet w Radiu Łódź wielokrotnie, wielokrotnie byłem w mediach.
Dlaczego?
Natomiast odszedłem z parlamentu, bo skończyłem osiemdziesiąt lat i już uznałem, że to całkowicie wystarczy. W tej chwili mam osiemdziesiąt jeden, więc no, no, no po prostu nie mam już siły, żeby prowadzić aktywną taką parlamentarną działalność, ale w polityce jestem obecny. Polityka to przecież także media.
Ale zapisał się pan znów do Platformy.
No tak, no tak, no tak, no, no sytuacja z tego rodzaju rzeczywiście to jest jakiś koszmar, jakaś powtórka z Monachium i Jałty jednocześnie, zresztą to podobne były konferencje w swoim, że tak powiem, wymiarze ulegania zbrodniarzom. I uznałem, że i poprosili mnie zresztą przyjaciele, zapisz się, mówię, dobrze, no nie, nie, nie kandyduję do żadnej, nie aspiruję do żadnej funkcji, natomiast tak, jestem w Platformie, bardzo jestem dumny z tego powodu.
Chciałabym pana zapytać o sytuację w łódzkiej Platformie. Jak pan oczywiście wie, powstało teraz kilka kół. Wcześniej było jedno pod przywództwem Hanny Zdanowskiej. I działacze zapisują się teraz do tych nowo powstałych kół. Pan również to zrobił. Dlaczego?
Znaczy ja nie, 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 nie miałem wyboru, bo nie, nie należałem, osiem lat nie należałem, z różnych powodów nie chcę do tego wracać, bo, nie, bo można powiedzieć, że to jest chyba nieważne w tej chwili. Natomiast no, no bo taki jest wybór, nie mogłem, nie było, jest, jest po prostu do tego koła, którego pani przewodnicząca Hanna Gill-Piątek zaproponowała mi, wstąpiłem, wstąpiłem.
A gdyby Hanna Zdanowska zaproponowała, to by się pan zapisał?
Też oczywiście, też oczywiście, no. Ja, ja w ogóle nie wchodzę w żadne spory, nie, nie, nie uznaję ich, nie przyjmuję do wiadomości. Jest mi to generalnie, jest poza mną, nie wchodzę w żadne spory, jestem w całej Platformie, szanuję panią Zdanowską, szanuję wszystkich członków Platformy, to są moi koledzy w tej chwili. Wróg jest PiS, wróg jest nacjonalizm, wróg jest szowinizm, wróg jest głupota, korupcja, a nie jakieś różnice, które są trzeciorzędne.
Panie profesorze, ponad rok już rządzi koalicja piętnastego października. Prawo i Sprawiedliwość, ten pana wróg, przynajmniej tak pan deklaruje za każdym razem, Nadal ma około trzydzieści procent poparcia. Z czego to wynika, jak pan sądzi?
No takie jest społeczeństwo, no, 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 takie jest społeczeństwo. No, oni mówią rzeczy, które częściej ludziom odpowiadają. Tu jest fatalna rola Kościoła, to trzeba pamiętać, że oni mają, no, wierzących w Polsce, to już nie jest tam naród w dziewięćdziesięciu procentach katolicki, no bzdura, ale dwadzieścia parę procent zdaje się w Łodzi chodzi do Kościoła, to w dużej większości, też nie wszyscy, nie każdy człowiek, ja też jestem wierzący do Kościoła, nie chodzę, bo jak mam słuchać tej obłudnej mowy tych hipokrytów w sutannach, to nie mogę tego ścierpieć, ale wierzę w Boga, nie każdy, kto wierzy w Boga, jest zwolennikiem PiSu, no to jasne. Ale to jest jedno, to, to jest poparcie i drugie też poparcie, no to jest ten taki prymitywny nacjonalizm. Polska jest wspaniała, inni nas krzywdzili, nam się wszystko należy i, i, i no jeszcze nie tylko w Polsce, no proszę zwrócić uwagę, że w Niemczech dwadzieścia procent mają neohitlerowcy, w Ameryce wygrał Trump, nieukarany kryminalista, przestępca, przestępca w wielu obszarach, wygrał wybory i to wyraźnie. Także fala nacjonalizmu idzie przez Polskę. Po to jestem między innymi w Platformie, bo jest wygodniej walczyć, będąc w, w partii bezpośrednio niż pośrednio w mediach tylko. I dlatego, że po prostu tak, no, tak się kształtują poglądy. Na szczęście to nie rośnie, to jest dwadzieścia parę do trzydziestu procent w różnych sondażach, ale nie więcej. I druga rzecz z tych sondaży, o które pani redaktor pyta, ona jest nawet bardziej pocieszająca, nie, nie rośnie poparcie Nawrockiemu, ono jest wyraźnie słabsze niż poparcie PiSu, to dobrze.
Chciałam pana zapytać o jeden z najnowszych wpisów premiera Donalda Tuska, który tak napisał. Wyobraźcie sobie, w jak trudnej sytuacji byłaby dziś Polska, gdyby Polacy nie odsunęli tej, i w nawiasie, coraz wyraźniej pro, prorosyjskiej, antyeuropejskiej ekipy od władzy. Ich zachowanie w ostatnich dniach nie pozostawia już żadnych złudzeń. O tę prorosyjskość poprzedniej ekipy chciałam pana zapytać. Też pan tak uważa, że jest to coraz wyraźniejsze?
No całkowicie, to jest, to jest, ale całkowicie nie ma żadnej wątpliwości. Przecież to są sojusznicy. Oni się bezpośrednio, oni są za sprytni, żeby bezpośrednio poprzeć Putina. No dlatego, że w Polsce jest polityk, który otwarcie głosi no, jakąś podległość Rosji, czy związek z Rosją jest przegrany politycznie, ale oni popierają zwolenników Putina, Orbana, Trumpa, no i, i wielu innych, panią Le Pen we Francji, no były przecież konferencje całe, nawet w Warszawie, haniebna konferencja, kiedy się Kaczyński kumał z tymi nacjonalistami. Tak, no to jest, to jest fala głębsza, to jest głębsze zjawisko. Idzie przez po osiemdziesiąt lat po, po zakończeniu wojny, kiedy te koszmary już właśnie ludzi, którzy pamiętają wojnę, czy w jaki sposób przeżywali traumy wojenne, już prawie nie ma. I idzie teraz fala takiego prymitywnego nacjonalizmu i na tej fali jest PiS i to jest Putin wykorzystuje, wykorzystuje do tego fanatyzm religijny i, i to jest I to jest fala, która jest bardzo, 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 że tak powiem, groźna i, i na tej fali płynie PiS.
To w jakiej my teraz sytuacji, panie profesorze, jesteśmy, zwłaszcza po tej konferencji monachijskiej?
Jesteśmy w złej sytuacji. Fatalne wystąpienie amerykańskiego wiceprezydenta, który bredził coś, pouczał Unię o demokracji. On będzie pouczał Unię, a jednocześnie mówi, że trzeba Panamę, że tak powiem, zająć, Grenlandię i Kanadę i tak dalej i, i, i wysiedlić Palestyńczyków, co się jak najgorzej kojarzy.
Niektórym się to podoba, co powiedział.
Niektórym się podoba, tak.
Podoba się między innymi Zbigniewowi Ziobrze, który napisał, że lewicowe elity w Brukseli podstępnie ingerują w wybory, stosując szantaż finansowy. Dokładnie tak został obalony prawicowy rząd w Polsce, czyli znów Bruksela jest groźniejsza od Rosji.
Tak, dla, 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 dla pisowców. I to jest właśnie ten, o który pani spytała, jeszcze do końca właściwie tego wątku nie rozwinąłem. Pani spytała o to poparcie dla nacjonalistów. Tak, ono się bierze właśnie stąd, że oni są, oni, oni no, no, no żerują na tym takim bardzo prymitywnym, że właśnie oni tutaj o y, konserwatywne wartości, konserwatyzm i tak dalej. I, i wrogiem głównym jest Bruksela. To jest jasne. No, są absolutnie prorosyjscy, że nie ma żadnej wątpliwości. PiS to jest nie agentura pośrednio, że tam Kaczyński chodzi do Putina, jakieś pieniądze bierze, to, to inaczej się to załatwia. Ale są prorosyjską grupą polityczną i nienawidzą Unii. Jak się słyszy te wypowiedzi, oni nawet nie mają wstydu jakiegoś, nawet nie próbują. To, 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 to ta owacja na rzecz Trumpa.
Panie profesorze, jeszcze chciałam, jeszcze chciałam pana o to zapytać.
Oni są, oni nienawidzą Unii. Nienawidzą Unii. Nigdy złego słowa nie słyszeli, nie słyszałem z ust, z ust pisowskich liderów o Putinie, a o Unii mówią cały czas i to zawsze źle.
Czy Europa trochę nie jest sama winna sobie, dlatego że przywódcy europejscy są zadziwieni, zaskoczeni, przerażeni tym, że Trump realizuje w tej chwili to, co zapowiadał zresztą.
Tusk nie robi wrażenia zagubionego ani zaskoczonego. Macron również nie. W Niemczech mamy wybory wygrane. Scholz może był trochę miękki, ale Merz, a on będzie kanclerzem, już nie będzie. Naj, naj,
Ale Europa na te zagrożenia nie jest przygotowana.
nie jest przygotowana w tym sensie, że jest jeszcze ciągle jeszcze za słabo dozbrojona. No Europa do tej pory w ogóle cały układ na świecie był taki, że Stany Zjednoczone i Europa to była jedność, od czasu Deana Achesona, od prezydenta Trumana, od powstania NATO to była jedność. W tej chwili w Waszyngtonie mamy właściwie wrogów Unii Europejskiej, sympatyków Putina. No to się odwróciło, to jest nieszczęście. Myślę, że albo, ja nie wiem, czy Trump w ogóle dotrwa do końca kadencji, on traci poparcie wyraźnie, bredzi, mówi takie rzeczy, głupie, że Amerykanie też mogą mieć tego dosyć. No trzeba to przetrzymać, no trudno. No w tej chwili rzeczywiście Ameryka w niewielkim stopniu jest sojusznikiem Europy, chociaż z drugiej strony to też warto wiedzieć, jak my tu rozmawiamy, pomoc amerykańska płynie do Ukrainy, cały czas płynie i to nie jest tak, że oni się na razie wycofali z tego.
Czekamy teraz na to, co będzie dzisiaj w Paryżu. Panie profesorze, pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Stefan Niesiołowski był naszym gościem.